Hej, cześć, siemanko, jestem ProPlayer. No i polecam, subskrybujcie mój kanał ProPlayer. Teraz właśnie mi się wrzuca filmik. No i jeszcze jeden taki fajny kanał. Polecę wam. Taki oto kanał. No. Też tak nagrał. Ale nie pokażę, nie pokażę wam. On też bardzo fajne filmiki nagrywa. Jest ich bardzo więcej, więcej, więcej. No i jeszcze pokażę jego profil w grze. Okej, okej, okej. Krótki odcinek. Co najmniej z minutę będzie trwać. Ojej, to głośno. Przepraszam was. Nie, nie oglądajcie tego na słuchawkach, bo wam uszy pękły. Choć chyba już pękły. Yy, polecam klub. Tylko Polska. Od tysiąc dwieście pucharków. Szybko dziewięć miejsc. No i tutaj se wam go pokażę. No, halo. Ojej, trochę go będziemy szukać. O, jest, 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 jest. Ma cztery tysiące sto sześćdziesiąt cztery pucharki i ma super profil. Patrzcie na to. Po prostu ja się nazywam Pro Player, on Cox B S, no ale no w sumie jest Cox B S i jest pro graczem. Teraz no jeszcze raz wejdę na ty. No z mi- dwie minuty to będzie trwać. Subujcie, lajkujcie. On takie coś nagrał, ja teraz nagram. Pa, pa!